Dzień dobry Państwu. Dziś krótki komentarz do wydarzeń, które miały miejsce w pierwszym tygodniu września tego roku na świecie i w Polsce. Rozpocznę od wytłumaczenia się z kontrowersyjnego, a może nie kontrowersyjnego, ale prowokacyjnego tytułu, że w polityce zagranicznej Polska jest mistrzem Polski. Bo nieustannie mnie zastanawia to, że wiele osób, a szczególnie prawica ma taką tendencję, ale w zasadzie to można powiedzieć nie tylko. Klasa polityczna ma w zwyczaju pa- patrzeć na politykę zagraniczną przez pryzmat interesów gier wewnątrzkrajowych. Mnie to nie, nieustannie zdumiewa i zadziwia, ponieważ no, jednak są rzeczy najwyższej wagi, wobec których wypadałoby się porozumieć, no ale oczywiście są w tym kraju osoby, którym nie jest to na rękę. Co więcej, też zastanawia mnie taka wielka polska megalomania, bo jak zastanów spojrzymy na tytuły prasowe tego w kontekście tego, o czym najwięcej pisały media, to wiadomo, że wielką ekscytację wzbudzała z jednej strony wizyta Karola Nawrockiego, jego spotkanie z Donaldem Trumpem w Stanach Zjednoczonych, a z drugiej strony spotkanie Radosława Sikorskiego z Marco Rubio. No i z naszej tam polskiej perspektywy oczywiście jest to ważne, przy czym warto zdać sobie sprawę z tego, że jakby media światowe już z kolei tym się w ogóle nie, nie zajmowały. Ja na przykład śledziłem New York Timesa i tam nie znalazłem jakiejś wzmianki. Jeżeli jestem w błędzie, to proszę mnie wyprowadzić. Tak samo w Süddeutsche Zeitung też nie, nie widziałem na przykład. I to jest właśnie takie czytanie zachodnich mediów jest pod tym kątem kojące, że można wyjść z tej takiej polskiej bańki informacyjnej, z tej polskiej megalomanii, że my tutaj nad Wisłą toczą się fundamentalne losy dla całego wszechświata. O, otóż warto zdać sobie sprawę z tego, że jednak żyjemy w Polsce i nasze polskie sprawy, które dla nas są ważne, dla, dla świata często nie są tak istotne, więc rozpocznę od krótkiego komentarza, jaki miał odnośnie wydarzeń światowych i rzecz, która była, miała chyba naj, zwróciła najwięcej uwagi. Ktoś pisze, że nie zauważyłem, żeby media zachodnie zauważyły spotkania Trumpa z Nawrockim. No ja też nie zauważyłem, a szukałem jakichś uwag, komentarzy, polemik, żeby przedstawić, kim w ogóle jest prezydent Polski. No tak, no. Po, więc tak wygląda sytuacja. No, z, z rzeczy, które chyba były ważne, no to parada wojskowa w Chinach w poniedziałek. No i było wielkie spotkanie, był tam Xi, Putin i Modi, czyli I teraz się pojawia ciekawy wątek, bo mamy trzy państwa, tak? Chińską Republikę Ludową, mamy oczywiście Rosję i Indię. No i właśnie tutaj pojawia się sytuacja, że na przykład Trump niedawno nałożył cła na Indię, a żeby było śmieszniej, Modi, przedstawiciel Indii, jest jakby jedynym człowiekiem, który utrzymuje względnie dobre stosunki dyplomatyczne, powiedzmy to umownie światem demokratycznym zachodnim, a z drugiej strony i, i z Putinem, i z Chinami, więc to jest bardzo ciekawe. No i tutaj dużo osób ma obawę, że zasadniczo dobre kontakty między Putinem i Modi i Modi i Xi mogą źle, źle się skończyć. To jest ciekawe, bo podczas tego spotkania właśnie ci panowie w trójkę sobie bardzo serdecznie ściskali ręce, a także był przejazd wspólny limuzyną. Putin zaprosił Modiego do swojej limuzyny. Dużo mediów to odnotowało i to komentowano. Ta parada wojskowa była dość pokaźna w Chinach, choć nie, nie można też tutaj przeceniać Chińczyków. Wiadomo, jak, jak to jest, Chińczycy potrafią propagandowo się pokazać. Jeśli chodzi o państwa europejskie, to oczywiście nie mogło zabraknąć prorosyjskich przedstawicieli z Europy. Słowację jako jedyny kraj reprezentował Fico na tej defiladzie. Jeśli chodzi o Rosję, to z takich rzeczy, która się pojawiła, to mam taką zagadkę. Jakiego słowa boi się Putin? Nawalny. Dlatego, że w rosyjskim internecie można, można, uwaga, zostać skazanym za wyszukiwanie hasła Nawalny w przeglądarce. Także wieści z Rosji. No, a jeśli chodzi, bo dziś taki krótki komentarz do wydarzeń dotyczy, ze świata. Jeśli chodzi o spotkanie z jednej strony Nawrockiego z Trumpem, a z drugiej strony Sikorskiego z Rubio, z Marco Rubio, to warto zwrócić uwagę, że z jednej strony nie można popadać w takie wielkie krytykanstwo, no bo ten fakt, że Karol Nawrocki ma dobre kontakty z Donaldem Trumpem i że to spotkanie było sympatyczne, to mimo wszystko ca- całkiem do, dobrze, że tak to wygląda, choć rozumiem też każdego, kogo uwiera polska duma na myśl o tym, że my w zasadzie w, przez Stany Zjednoczone jesteśmy traktowani jako wielki klient, bo znów, o, znów przyjechali kupić najdroższe rzeczy, więc ten, więc nie, nie można z jednej strony popadać w pewną skrajność i mówić, że o, Nawrocki tam nic nie załatwi, no bo sam fakt do, dobrych kontaktów między prezydentem Stanów Zjednoczonych z jednej strony, a prezydentem Polski jest, jest to dobry sygnał. Bardzo dobrze też wyglądały spotkania z Radosława Sikorskiego z Marco Rubio. Jednakże to, co mnie osobiście przeraża, to jest wojna polsko-polska. Jak na przykład, nie wiem, czy oglądaliście Państwo, ja na internecie widziałem fragment, lądowanie Karola Nawrockiego w Stanach Zjednoczonych, transmitowane przez T V Republika, no i była taki, był taki komentarz, no że nie pojawił się ambasador. I tutaj warto doprecyzować, że ambasador R P w Stanach Zjednoczonych nie pojawił się na życzenie kancelarii prezydenta. No i tutaj jest przykład tego, jak kancelaria prezydenta, czy też prezydent się rozpycha i udaje, że tworzy własną politykę zagraniczną. Też bardzo złe było to, co się wydarzyło przed wylotem prezydenta, a mianowicie została ujawniona notatka z instrukcjami tam dyplomatycznymi od Ministerstwa Spraw Zagranicznych. No, przedstawiciele Kancelarii Prezydenta tłumaczą, że notatka nie była objęta klauzulą tajności, no ale strategię dyplomatyczną czy negocjacyjną ujawniać publicznie na potrzeby gry polsko-polskiej to jest skandaliczne, tym bardziej, że tam była bardzo ważna informacja, żeby nie została podnosz- żeby nie został podnoszony podczas spotkania wątek podatku dla wielkich firm cyfrowych, bo jak wiadomo, Trump zagroził, że będzie bardzo się gniewał i podnosił podatki i cła na tych, którzy będą chcieli tutaj wprowadzać regulacje podatkowe na wielkie koncerny, czy też wielkie ko- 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 korporacje i big techy. No i fakt, że to wyciekło, jest bardzo zły i taka wojna polsko-polska ma dramatyczny skutek dla kraju. No i tutaj warto dodać, że rząd nie zachował się symetrycznie i analogicznie w tym przypadku, bo na przykład w kancelarii prezydenta, no i oczywiście w gabinecie owalnym mogliśmy spotkać Sławomira Cenckiewicza, który na przykład nie ma dostępu do tajemnicy państwowej. I co ciekawe, Ministerstwo Spraw Zagranicznych nie informowało włodarzy w Białym Domu o tym, że tak wygląda sytuacja z doradcą Karola Nawrockiego. No i tłumaczenie proste, że tutaj za skład kancelarii prezydenta, czy też wsparcia dyplomatycznego po stronie prezydenta powinna odpowiadać kancelaria prezydenta, więc zasadniczo tutaj warto zwrócić uwagę, że kto eskaluje w tej wojnie polsko-polskiej i wiadomo, kto dzieli bardziej Polaków. Myślę, że to jest jasne, więc to moja taka krótka refleksja, ale właśnie a propos tej wojny polsko-polskiej e, chciałbym podzielić się jeszcze jedną refleksją, bo e, przeczytałem w tygodniku Polityka świetny felieton Wojciecha Orlińskiego, Powrót do Urzędowa, to jest w tym numerze. I tam Orliński wspomina książkę Droga do Urzędowa autorstwa Melchiora Wańkowicza i najprawdopodobniej ta powieść zawiera rozmowy, bo, bo to jest teoretycznie powieść, ale najprawdopodobniej to są autentyczne rozmowy, jakie przeprowadził w Rumunii w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku autor z Edwardem Rydzem Śmigłym oraz Józefem Beckiem. I ba- bardzo fascynujące są, bo ta, tam jest próba, jest próba wspomnień, jak to się stało, że, że w Polsce doszło do tragicznego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. No i w tych uwagach właśnie można pojawić, e, pojawia się rekonstrukcja tej wojny polsko-polskiej, jaka wtedy ówcześnie się toczyła, tak? Czyli na przykład, że nie można było przygotowywać obrony Warszawy, no bo co? No bo co? Bo to oznacza, że, że Poznań oddajemy bez walki, tak? No i ponoć trzeciego września to brakowało worków z piaskiem, gdy była potrzeba przygotowywać obronę Warszawy, więc ta wojna polsko-polska może skończyć się dramatycznie i co ciekawe, to już miało miejsce i mnie osobiście przeraża ta strategia, tu jest wielkim strategiem Jarosław Kaczyński, która polega na tym, żeby dzielić Polaków, kłócić między sobą, toczyć wojnę i porachunki partyjne. To jest strasznie toksyczne, to, to się strasznie źle skończy i to może się skończyć po prostu dramatycznie, a najgorsze, no już raz jedna wojna polsko-polska nie pomogła Polsce obronić się przed najeźdźcą. Przy czym obecnie nie jesteśmy w tak dramatycznej sytuacji, no bo Niemcy są naszym sojusznikiem, no chyba, chyba że kancelaria prezydenta i zwierzchnik sił zbrojnych wypowie wojnę, choć tutaj nie mam pewności jakiegoś jednoznacznego optymizmu, bo jak słucham polityków prawicy, to ja słyszę, że, że, że to Unia Europejska jest wrogiem i Niemcy, a nie Federacja Rosyjska. Mnie to od dłuższego czasu zdumiewa i zastanawia, jak to jest możliwe. Wszystko, co najważniejsze, to prawica mówi źle, tak? Powinniśmy wspierać Ukrainę, to ja uważam, że z moralnych przyczyn powinniśmy wspierać Ukrainę, bo Ukraina broni się przed zbrodniczym najeźdźcą. To jest, ale jak kogoś to nie przekonuje, bo ja wiem, że jestem filozofem, to, to może nie każdego przekonywać, to przecież jeszcze jest inny aspekt, tak? No nam się opłaca bić, walczyć z Rosjanami i z rosyjskim imperializmem i, i wspierać Ukraińców, którzy to robią pod Donbasem, a nie żebyśmy walczyli pod Warszawą. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jedna z najwspanialszych rzeczy, jaka stała się w Europie, to jest Unia Europejska. Państwa w Europie współpracują w ramach tam rozwoju gospodarczego i tak dalej, zamiast walczyć między sobą. No, najwspanialsza rzecz w tysiącletniej historii Polski jest to, że dołączyliśmy do Unii Europejskiej. To jest pewne błogosławieństwo dla tego kraju. A prawica mówi źle. Niemcy, którzy są naszym sojusznikiem gospodarczym, militarnym, handlowym. W Rzeszowie przecież Yy, Przecież niemieckie patrioty bronią hubu logistycznego, przez który idzie pomoc do Ukrainy. No to, to przecież jest nasz sojusznik Niemcy. A pra- prawica tutaj straszy i Niemcami, i Unią Europejską, szczuje na Ukraińców. To wszystko jest, wymaga wielkiego potępienia. Te, te, ta prawicowa nagonka na Ukrainę, na Unię Europejską, na Niemców, więc ja się temu jednoznacznie chciałem tutaj w tym krótkiej refleksji przeciwstawić i też tej wojnie polsko-polskiej. I ja przyznam się, że od dłuższego czasu zastanawiam się, co z tym w zasadzie my możemy zrobić. Ja uważam, że to być może jestem naiwny, ale trzeba poszukiwać za wszelką cenę form kontaktu, dyskusji, dialogu, otworzyć się na rozmowę z drugą stroną, a nie za wszelką cenę walczyć. Więc taka krótka refleksja, krótki komentarz do tego, co się działo na świecie. Dziękuję za uwagę, zachęcam do komentowania i do zobaczenia.